Witajcie moi kochani, robimy właśnie film na już 4 września. Jest to czytanie ogólne z kart Tarota i z przesłaniem od jednorożców. Przeznaczone jest więc dla nas wszystkich, więc nie z każdym z nas będzie ono rezonować całkowicie. Dlatego zapraszam Was serdecznie na czytania indywidualne, w których odpowiem na konkretnie Wasze pytania dotyczące Waszego życia, Waszych spraw, Waszych problemów. Zainteresowanych zapraszam również na prywatne kursy Tarota, które mogą pomóc Wam w zrozumieniu Tarota, nauczeniu się samodzielnego wróżenia, pogłębieniu intuicji, a przez to nawet rozwinięciu daru jasnowidzenia. Jeśli jesteście zainteresowani natomiast takimi czytaniami z kart Tarota i od jednorożców, które są przeznaczone specjalnie dla Was, piszcie również, w ogóle we wszystkich tych sprawach piszcie w komentarzach, a najlepiej na mojego maila, który jest podany pod każdym filmikiem na moim YouTubie, na kanale Tarotowe Przesłania dla Ciebie, a także na TikToku w opisie. Tak jest najlepiej, bo nie zawsze czytacie moje odpowiedzi w komentarzach, no i wtedy się po prostu rozmijamy. Zapraszam Was też, kochani, na mój raczkujący dopiero kanał na YouTubie. Bardzo ucieszy mnie wszelka Wasza aktywność, wyświetlenia moich filmików, komentarze, polubienia, subskrypcje i dzwoneczki. Również oczywiście jestem Wam bardzo wdzięczna za Waszą aktywność na TikToku, za Wasze komentarze, polubienia, obserwowanie mojego kanału. Piszcie w ogóle, jak te czytania z Wami rezonują. Jestem bardzo ciekawa, co tam się u Was dzieje, spod jakiego jesteście znaku zodiaku, żebym widziała, który znak zodiaku jakby jest najbardziej zainteresowany tymi czytaniami. Jakie macie pytania, jakie czytania chcielibyście, żebym dla Was zrobiła. No po prostu, kochani, piszcie o tym, co jest dla Was ważne w związku z tarotem i moimi czytaniami. Dobrze, a teraz przechodzimy do kart na 4 września. I tutaj, kochani, wyszła nam bardzo pozytywna karta szóstki denarów. Ta karta mówi o równowadze, o harmonii, o przywróceniu równowagi, harmonii, zgody tam, gdzie ich nie było.
Mówi także również o pomocy. O tym, że jeśli pomocy potrzebujemy, powinniśmy o nią poprosić, bo nie każdy się domyśli, że jesteśmy w potrzebie, bez względu na to, o jaką sprawę chodzi, czy to natury materialnej, czy też na przykład emocjonalnej. A także karta ta zachęca do tego, aby rozejrzeć się wokół nas, bo może ktoś inny tej pomocy potrzebować i może wstydzi się na przykład poprosić. Ta karta zachęca do pomagania i do szukania pomocy, ale również do tego, aby we wszystkim była równowaga, więc również w dawaniu i braniu. Więc bądźmy ostrożni i jeśli ktoś już na przykład naszego wsparcia, naszej dobrej woli wielokrotnie nadużył, a później nie doczekaliśmy się choćby dobrego słowa od tej osoby, no to powinniśmy się zastanowić, czy na pewno ta osoba zasługuje na naszą pomoc. Chociaż ja generalnie jestem za miłością bezinteresowną, ale czasami po prostu ktoś ewidentnie nadużywa naszej dobroci. Oczywiście może to być w obie strony. Jeżeli chodzi o stałe związki, rodziny, małżeństwa, partnerstwa, no to ta karta mówi właśnie o tym, że ważne jest w tych relacjach dawanie i branie, współpraca, a nie tak, żeby wszystko było na głowie jednej osoby i że jedna osoba na przykład tylko pracuje, wszystko robi w domu, sprząta, gotuje, a druga no, tylko siedzi przy komputerze i na przykład gra w jakieś gry, tak? Lub coś w tym stylu. Jeżeli potrzebne jest nam wsparcie kogoś z naszych bliskich, to powiedzmy o tym po prostu. Na pewno takie wsparcie otrzymamy. Zwróćmy też uwagę właśnie, czy ktoś nie jest w potrzebie. Generalnie jeśli były jakieś problemy, jakieś spory, jakieś konflikty, no to mamy szansę tego dnia na przywrócenie zgody i harmonii w naszych relacjach właśnie z bliskimi nam osobami, również w przyjaźniach. Możemy liczyć na piękne przyjaźnie, w których jeden może polegać na drugim i możemy liczyć na swoje wzajemne wsparcie właśnie. Jeśli chodzi o poznanie nowej osoby, możemy poznać kogoś, kto właśnie lubi tworzyć związki na zasadzie partnerstwa, dawania i brania, które jest jakby takie zrównoważone, co nie oznacza oczywiście, że na przykład jak my komuś damy 20 złotych, będąc z kimś w związku, to on musi nam też oddać na przykład 20 złotych.
Raczej nie o taką równowagę chodzi, tylko o serce, o pomoc w życiu codziennym. Oczywiście również finanse tutaj są istotne, ale nie chodzi tutaj o liczenie się co do złotówki. No. <laughs> Ktoś, kogo poznamy właśnie w energii szóstki denarów, może też być osobą, która była w jakimś związku, w którym nie było tej równowagi i teraz może być nieco zrażona i tym bardziej oczekiwać tej równowagi w związku nowym. Tak więc zwróćmy na to uwagę. W każdym razie zapowiada się związek, który może być trwały, jeśli tylko będzie zbudowany na właśnie zdrowych zasadach. Jeżeli chodzi o pracę, to mamy szansę na przywrócenie równowagi, jakieś osiągnięcie po prostu, jakieś osiągnięcie, jakieś sukcesy, wsparcie ze strony współpracowników, korzystne transakcje oparte na wzajemnym zrozumieniu kontrakty, współpracę, dobre transakcje finansowe, generalnie przywrócenie równowagi w naszych finansach i dobre widoki na przyszłość, jeśli chodzi o pracę. Jeśli równowagi nie było, to zostanie ona przywrócona. A jeśli chodzi o przesłanie od jednorożców, mamy tutaj piękną kartę pomoc. Potrzebna pomoc jest już w drodze, więc cierpliwie jej oczekuj. Od jednorożców dzieli cię tylko jedna myśl. Poproś je o potrzebną ci pomoc i uwierz, że ją otrzymasz. I afirmacja dla nas na 4 września: jednorożce pomagają mi. Tak więc, kochani, karta ta pięknie łączy się z szóstką denarów. Mówi właśnie o pomaganiu, wspieraniu jeden drugiego, o równowadze w tym, o tym, że jeśli potrzebujemy pomocy różnego rodzaju, może to być rozmowa lub obecność jakiejś osoby, a może kredyt lub pożyczenie czegoś, to tą pomoc otrzymamy i my również bądźmy otwarci na pomaganie innym. Może również zwróćmy uwagę na to, czy naszej pomocy nie potrzebują na przykład sąsiedzi, na przykład pomoc w zrobieniu zakupów, w zejściu po schodach, albo jakieś bezdomne zwierzątko, które na pewno odpłaci nam piękną miłością. Dziękuję Wam, kochani, za wysłuchanie tego czytania. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa, pa.